I started gold mining in Alaska thirteen years ago, and I'm back, and maybe this is the place to end it.
Zacząłem szukać złota na Alasce trzynaście lat temu. Teraz wróciłem, by to zakończyć.
I put us in a good spot, but you know what?
Zapewniłem nam dobre miejsce, ale nic nie trwa wiecznie i wszystko, co dobre, kiedyś się kończy.
Nothing lasts forever. All good things must come to an end.
Nad Glacier Creek kończy się pewna epoka.
I don't know what the future holds, but I'm ready for another chapter in my life.
Nie wiem, co mnie czeka, ale jestem gotów na nowy rozdział w życiu. Zanim Dave odejdzie na emeryturę, musi sprzedać działkę i sprzęt, warte milion dolarów.
I came up here to shut this thing down, sell my equipment, and retire.
Przyjechałem podomykać sprawy i przejść na emeryturę.
And now I'm mining a brand new cut, the Three Amigos cut.
A tymczasem eksploatuję nową odkrywkę. By udowodnić, że ziemia jest warta swojej ceny, Dave podąża za żyłą w odkrywce Trzech Amigos.
I've got to get thirty ounces.
Muszę wydobyć trzydzieści uncji złota, by pokazać, że to nietknięta ziemia, jaką chcą kupić Nathan i Jason.
I've got to prove that there's virgin ground, and I got to prove it to Nathan and Jason that's interested in buying this.
trzydzieści uncji wystarczy na pokrycie kosztów i da zarobek Nathanowi Clarkowi i Jasonowi Sanchezowi.
You know, we're at twelve ounces right now, but that's not what we set out for.
Mamy dwanaście uncji, ale to o wiele za mało.
I'd love to see eighteen more ounces.
Potrzebujemy jeszcze osiemnastu, dzięki którym odpowiemy sobie na pytanie, czy kupować tę działkę.
That way we can hit that thirty we were hoping for. It's gonna answer whether we do or don't buy this place.
Right now, we're getting deeper and deeper, and it's hard on the equipment.
Kopiemy coraz głębiej, a to odciska piętno na sprzęcie.
I believe that pays here somewhere, but we just don't seem to be getting to the plant.
Uważam, że surowiec jest gdzieś tutaj, tylko nie trafia do maszyny.
But I want to see if there's, you know, any better gold the deeper we get here.
Chcę się przekonać, czy głębiej złoże jest lepsze.
Let's see what this one does.
Zobaczmy, co nam pokaże ta misa.
Well, that right there is ten to fifteen dollars a yard, but I need to find that twenty dollars a yard stuff.
To dziesięć piętnaście dolarów z niecałego metra.
So we're gonna go deeper.
Potrzebuję przynajmniej dwudziestu.
I'm gonna try to pull a sample right at the water level.
Będziemy kopać głębiej. Potrzebuję próbki z poziomu wody.
The material's changing. It's getting to be a lot more big rocks.
Materiał się zmienia i robi bardziej kamienisty.
That shows that there was a lot of energy to move these big rocks down here.
Skoro było dość energii, by poruszyć głazami, wystarczyło jej do przesunięcia złota.
Typically, if there's a lot of energy, it moves the gold too. Oh boy, there we're talking.
No wreszcie.
Boom!
Jest.
There it is. That's, that's over twenty dollars a yard.
To ponad dwadzieścia dolarów z niepełnego metra.
That's twenty to twenty-five dollars a yard. That's what we're looking for. That's what I need to sell this ground.
Tego szukałem.